Witam Was w nowym vlogu i tak naprawdę na półmetku naszego urlopu. Jeden tydzień jest za nami, jeszcze pozostało nam parę dni, no prawie tydzień bez jednego dnia, dlatego że jest dzisiaj sobota, a w następny piątek wracamy do Irlandii, ale nie będziemy na razie o tym myśleć, niepotrzebnie, na razie cieszymy się chwilą. Wyruszamy z prawie całą rodzinką tutaj, od mojego brata na wycieczkę. Jedziemy na zamek Ryn. To jest taki zamek koło Kętrzyna, w okolicach Kętrzyna. Później jeszcze, jak nam czas pozwoli, do Mikołajek zajedziemy, tak Patrycja? Mikołajki?
Tak, tak.
Czy coś innego?
No Mikołajki.
Mikołajki. Powiem Wam, że ja uwielbiam, kocham zamki. Tak jak padła propozycja zamku, to od razu ja byłam pierwsza chętna. To jest dość ciekawy zamek, dlatego że oprócz zwiedzania, e, oczywiście można tam wynająć pokoje, spać i tak dalej. My tego nie będziemy robić, my wybraliśmy tylko opcję e, właśnie zwiedzania i z tego co wiem, e, takie wejście na zwiedzanie kosztuje piętnaście złotych. No a reszta dowiemy się na miejscu. A Wam się podobało?
Tak jest. Bardzo?
Bardzo.
Tak. Kamila? Tak. Tak? Mariuszowi też, tak?
Tak, moglibyśmy tu imprezę zrobić.
Mariusz był zachwycony.
Zrobimy Natalii wesele.
Natalii wesele, ale Kasia ma urodziny razem ze Sylwią i ja zaproponowałam, żebyście tutaj e, właśnie zrobiły urodziny, no nie? Jeszcze w tych przebraniach takich królewskich. Fajnie by było, pomyślcie nad tym, dziewczyny. Ja chętnie na waszą czterdziestkę przyjadę. Walcie tą Chorwację.
No my myślimy.
Walcie tą Chorwację, tutaj będzie lepiej. To by się podobało, bo mój brat uwielbia takie historyczne e, właśnie zamki, tak jak ja. Właśnie jesteśmy po zwiedzaniu, deszczyk zaczął kropić i powiem wam, że piętnaście złotych to jest cena no świetna jak dla mnie, dlatego że to jest godzina dziesięć z przewodnikiem, mnóstwo historycznych wiadomości, także e, również przewodnik bardzo ciekawie i zachęcająco opowiadał, że się aż przyjemnie słuchało. W ogóle za chwilę wejdę do samochodu i wam resztę opowiem. A więc podlinkuję wam ten zamek w opisie na dole, dlatego że uważam, że chociażby na samo zwiedzanie warto przyjechać. Oprócz tego jest wiele innych atrakcji. W niedzielę na przykład są pokazy bitew, czyli tam będą ludzie przebrani, wiecie, jak za średniowiecza, także takie ciekawostki również. Wiele, wiele innych atrakcji, o których możecie oczywiście poczytać na samej stronie, ja już dokładnie nie pamiętam. Dla samych gości hotelowych to też jest niesamowite miejsce. Są dwa baseny. Jeden basen jest taki ogólnodostępny, drugi tylko i wyłącznie dla gości hotelowych, który jest w klimatach właśnie takich zamkowych.
Spa.
Spa, groty, także naprawdę piękne miejsce i tak na weekend przyjechać, czy tam na wakacje. Dużo właśnie obcokrajowców było w tym zamku. Taka ciekawostka, o której żeśmy się dowiedzieli, że taka największa konferencja NATO odbyła się właśnie na zamku Ryn, dlatego że sala taka największa właśnie w tym zamku ma dziewięćset metrów kwadratowych. Jesteśmy w kolejnym zamku, tym razem to jest zamek w Kętrzynie. Także dzisiaj mamy dzień zwiedzania Patrycja zamków. <laughs> Ale fajnie, ja lubię. Idziemy zobaczyć do środka, co tutaj jest. Tu się wchodzi do muzeum. A tutaj pewnie jest miniaturkowy obiekt właśnie zrobiony z drewna. Tam jest jeszcze taki rycerz dostojny, tylko y, aktualnie jest zajęty, bo ktoś robił sobie sesję.
Nie sesję, on przykrywał dziecko chore, ten, żeby na niego nie padało.
Tak? A nie... No dobra, ale chyba mi się wydaje, że robił zdjęcia wcześniej.
Pewnie tak.
A ja mam pytanie do pana rycerza, czy można zdjęcie sobie zrobić?
Nawet wskazane.
Wskazane? <laughs> Okej.
Być na zamku i rycerza nie widzieć.
Jakie pani pierożki polecają? <laughs> Czy one są takie same wszystkie?
Nie, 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 nie.
Nie.
Każdy jest czym innym. To jest nasz tradycyjny pierożek, czyli mięso, kasza i grzyby.
Mhm.
To jest kasza gryczana, twarożek i mięta. To jest twarożek, pokrzywa i czosnek. To jest z młodej cukinii na słodko, marmolada taka słodko-kwaśna z pomarańczą.
Mhm.
I to jest z nadzieniem tofi.
O, no to bardzo wszystkie ciekawe.
A tu barszcz ze śmieciami z ogrodu.
Wszystkie ciekawe smaki. I po ile,
I papierówka
Po
po ile taki...
przedwojenna.
pięć złotych, bo to ręczna robota. To...
To poproszę z każdego smaku po jednym. A tu jest dyplom i to jest pani dyplom?
Tak, to jest tej pani. Tu dyplomy.
No to gratulacje dla pani.
To jest tej...
Sama robię je.
Proszę pani, to tak nie chwaląc się, ale pani, moja koleżanka dostała się jako produkt lokalny skarbem Warmii Mazur.
Nie ma w żadnej książce.
No to gratulacje.
No.
Ogromne gratulacje, ogromne brawa. Zajazd pod zamkiem i y, ta restauracja jest po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler, także jestem przeszczęśliwa, bo też to było takim moim marzeniem, żeby zajechać gdzieś kiedyś do jakiejś restauracji, w której Magda Gessler przeprowadziła kuchenne rewolucje i posmakować tych smaków. Menu dnia to jest pączek, kuchenne rewolucje, chłodnik oraz bitki wołowe z kaszą gryczaną i buraczkami.
Tutaj wesół.
Ja się zdecyduję na pączek, kuchenne rewolucje oraz...
Nie ma nawet tych drinków. Stara kamienica jakaś, widzisz?
Nie mogę znaleźć tego. <laughs> Ja tego nie mam. A jest kotlet schabowy, kapusta zasmażana i ziemniaki. Ciekawa informacja, ta restauracja również serwuje dania wegetariańskie. Tutaj możecie sobie podpatrzeć, co jest w ofercie oraz dania dla najmłodszych. Jesteśmy w środku restauracji, tutaj przy ściance. Praktycznie co roku się ją wyróżnia. dwa tysiące siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, sto jeden najlepszych restauracji i hoteli w Polsce, a tam na samej górze jest sto pięćdziesiąt jeden.
Tutaj sto jeden, a tam sto pięćdziesiąt jeden.
A po drugiej stronie jest komoda i tutaj również są zdjęcia, fotografie sławnych ludzi, którzy tutaj przebywali i korzystali z hotelu oraz z restauracji. I to nie koniec naszej wycieczki. Wytłumacz, bracie, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w trzecim zamku tego dnia. Sylwia, gdzie to jest? Reszel, tak? Pierwsza atrakcja po wejściu na oto ten zamek Reszel to jest oto ta miotła czarownicy. Taka ciekawostka, że za czarownicę uważano kobiety, które ważyły do czterdziestu dziewięciu i pół kilograma. Żelazny Tron to jest kolejna atrakcja na tym zamku i tutaj mi podpowiadają, bo ja sama nie oglądałam tego serialu, ale jest to y, Żelazny Tron wykonany na wzór tronu z serialu Gra o Tron. Jesteśmy w takiej ala szklarni, dlatego że jest tutaj sztuczna roślinność i są tutaj bardzo ciekawe obrazy. Ja Wam pokażę zjawisko, które zachodzi, jak się przekręcę. Straszne to jest. Ciekawe, jak oni to zrobili. Wchodzimy na wieżę i powiem Wam, że to wyjście jest po prostu przerażające. Schody wysokie. A tu już jest wieża? Co tam jest?
No i...
Wow! Jak się wchodzi na wieżę, jest to jakby pierwsze piętro. I tutaj mamy przedstawione dwie zbroje. Zbroja króla Artura. A tutaj też jest króla Artura, tak mi się wydaje. I tutaj mamy prototyp wieży oblężniczej. Okej, idę dalej. Wejście wcale nie jest proste, ale jest bardzo kręte. Mi się, mi się już kręci w głowie. Chodź tutaj. <laughs> Okej, wyszłam. Ale ciężko jest. Pokażę Wam z góry, jak to wygląda. Bardzo stromo. Okej, dotarłam na samą górę, na sam punkt wieży widokowej. Takie przepiękne widoki się tutaj rozprzestrzeniają.
Just for a moment. Yeah, what if We dream about could be reality, could be reality. Just pure emotion. Yeah, the feeling of just floating through the galaxies. Oh. Imagine you and me and all the things we'll see. Yeah, the diamond rings and the ocean breeze. Yeah, we can do anything. We can go to a different world. Take my hand, we can get away. All the flashing lights we're burning bright.
Dziewczyny, podobało wam się w tym zamku?
Bardzo.
To jest według was co?
Najlepszy zamek.
Tak? A chciałybyście na nockę zostać?
Jak wujek Gumiś.
<laughs> Ale wujek, ale wujek Gumiś to pierwszy, żeby stąd uciekać, jakby co.
Dlatego pojedziemy dopiero jak on.
Tak, bo jest bardzo fajna opcja właśnie w tym zamku, że można sobie nocować, wybrać jedną y, z komnat właśnie w baszcie, albo y, jeden z dwudziestu pokoi, y, pokoi przygotowanych specjalnie i każdy jest inny. I coś nam się wydaje, że tam troszkę będzie straszyło. Ale ja bym chętnie właśnie reflektowała na taki pokoik, ale nie w tym roku, za rok jak coś, Natalia, ugadujemy się, przyjeżdżamy na nockę, no nie? I dotarliśmy do przepięknego sanktuarium w Świętej Lipce. Mogę powiedzieć, że idziemy śladami Joasi z kanału Joanna Lawenda, dlatego że kilka miesięcy temu, albo i tygodni, Asia tutaj była i, i wtedy był koncert organowy. My na tym koncercie nie będziemy, ale po prostu zwiedzimy sobie to sanktuarium, a tam możecie zobaczyć, natrafiliśmy na wesele i może nam się uda uchwycić panią młodą i pana młodego. Oficjalnie to już jest koniec naszej wycieczki, a dokładnie skończyła się tutaj. Lody jak dawniej, pyszne lody polecamy. Czekamy na resztę, bo poszła skorzystać z toalety i będziemy wracać już do domu.
Bring me closer. I wanna, I wanna get closer. Closer. Bring me closer. I wanna get closer.
Łączę się z Wami kolejnego dnia i na szybko przychodzę zrecenzować dania, które kosztowałam w zajeździe pod zamkiem. Restauracja, która jest dobre kilka lat już po kuchennych rewolucjach. Wczoraj już nie miałam siły nagrywać, uwierzcie mi, tak się objadłam przesmacznym yy, kałdunem czy kartaczem, zwał jak zwał, wiadomo o co chodzi, od pani Halinki i pani Halinka po prostu najlepsze na świecie yy, kałduny robi i Magda Gessler na pewno by to doceniła. Przechodząc do rzeczy, dania, które kosztowałam, pączek, pączek, który był podany na wytrawnie, dlatego że był z nadzieniem, z wątróbki, no po prostu przesmaczny. Jedyne, co mi przeszkadzało, to cukier puder i ja bym tego pączka następnym razem zamówiła sobie bez cukru pudru, dlatego że ja po prostu ogólnie nie lubię dużo rzeczy łączyć wytrawnych ze słodkim, a więc taki mały minus tego pączka. Pączek sam w sobie genialny, w ogóle ta masa wątróbkowa, to nadzienie no przesmaczne, dobrze doprawione, puchate. Jeżeli chodzi o schabowego, to same achy i ochy były, dlatego że my z każdym kęsem, z gumisiem rozpływaliśmy się po prostu nad nim. Było to kruchutkie, świeże mięso, bardzo dobrze doprawione, z przepyszną panierką. I to nie była panierka z bułki tartej, to była bardziej zrobiona na podobę tempury. Ziemniaczki pire, no przesmaczne, kapusta zasmażana i mam tutaj do niej małe ale, dlatego że była podana bez kminku lub było go na tyle mało, że był praktycznie niewyczuwalny. I troszkę za mało doprawiona i troszkę za mało zasmażana. Dla mnie wydawało mi się, że ona jest bardziej podsmażana niż zasmażana. W każdym bądź razie obydwa te dania bardzo mi smakowały. Może nie na dziesięć na dziesięć, ale na taką mocną dziewiątkę. Także polecam. A teraz lecę na dół, ponieważ dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ dzisiaj mam urodziny. I z okazji moich urodzin nie będę miała tradycyjnego tortu, ale tutaj są dwa ciasta, moje słynne Red Velvet i wiem, że obiecałam kiedyś przepis na kanale i on się, obiecuję, pojawi, tylko nie wiem kiedy. A tutaj być może też się ten przepis yy, pojawi. Moja bratowa upiekła truskawkową chmurkę. W zeszłym roku robiła malinową, a w tym roku truskawkową i oczywiście ja Wam na przebitkach wszystko pokażę po przekrojeniu. I będę starała się również w Irlandii kiedyś odtworzyć ten przepis, ale wydaje mi się, że już większość zna, dlatego że ta chmurka malinowa czy truskawkowa śmiga już na YouTubie od jakiegoś czasu.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj
Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Hej! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam! Hej, a to orkiestra!
It's my birthday, so I get what I want. I want you and I don't need everyone. I want your time and then some. Don't tell me no, 'cause then we got a problem. Mm-hmm. Piece of cake. I want, I want, I want, I want. Celebrate. I want me some, me some, me some.